Prognoza na piątek. Bardzo ciepły i bardzo przyjemny, szczególnie w Polsce Wschodniej, gdzie mamy bardzo ładną pogodę. Zapraszam na szybką prognozę. Jednak cały czas taka sytuacja pogodowa cały czas nie będzie występowała, ponieważ o ile w Polsce Wschodniej mamy bardzo ładną pogodę, o tyle w Polsce Zachodniej mamy front atmosferyczny, ciepły, który będzie w kolejnych godzinach przemieszczać się do Polski centralnej, następnie do Polski wschodniej i tam opady. Tylko bardzo ważna rzecz, ten front atmosferyczny będzie powoli się degradował i zanikał, a więc do godziny osiemnastej dziewiętnastej do Polski wschodniej przede wszystkim dotrze zachmurzenie ze słabymi opadami deszczu. Na zachodzie natomiast pojawi się konwekcja, która lokalnie może być silniejsza. Przejdźmy, moi drodzy, do temperatur. A więc w przypadku temperatur w Polsce w tym momencie temperatury od szesnastu do siedemnastu stopni Celsjusza i szybko wzrastają. W godzinach popołudniowych wzrosną szczególnie mocno w Polsce zachodniej. Wynikać to będzie przede wszystkim z napływu zdecydowanie cieplejszej masy powietrza. Tam dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech stopni Celsjusza, w Polsce wschodniej dwadzieścia, dziewiętnaście, a tam gdzie mamy zachmurzenie i front od czternastu do szesnastu, ale przynajmniej wiatr będzie słaby, więc cóż, bardzo przyjemnie. Zapraszam Was do kanału na YouTubie, gdzie znajdziecie wszystkie przydatne informacje dotyczące pogody.